Don't stop it to the break of dawn. I'm singing.
Siemaneczko, ziomeczki, to ostatni odcineczek z tej serii Niesamowite budowle. Yy, tym razem nie będzie budowla, tylko świat. Jak został skonstruowany. Ten świat, respimy się gdzieś w tej okolicy i tutaj są takie piękne góry. <clears throat> Tutaj. Natomiast na prawie tutaj o, można sobie taki domeczek zbudować, o tutaj o. Taki przytulny, nawet fajny domeczek można sobie wybudować. Że tak z, ze wszystkich stron wychodzi. Seda będziecie mieli w opisie do tej mapeczki. Ym, I cóż więcej powiedzieć. To by było chyba na tyle w tym odcineczku. Do zobaczenia. Cześć.